No i stało sie. Papyn piyrwszy rŏz włazi do auta elektrycznego. Ja, dobrze gŏdŏcie, ale jak to sie stało? Już wōm gŏdōm. Na co dziyń jeżdża Kiōm Ceed. Ja, dobrze widzicie, ciynżko jej niy zauważyć. Właśnie dlatego ktoś to zauważył, a kto? Nikt inny jak Kia Ceed Opole. Ja, zauważyli to, że bujōm sie Kiōm po mieście, no także jak to sie stało? Przijedź, wyprōbuj u nŏs jakeś auto. A że Papyn niy jeździōł jeszcze elektrykiym, no to co? Prōbujymy model EV4, kerym to podobno idzie przejechać 625 kilometrōw na jednym ładowaniu. No ale zobaczymy. Jŏ je laikiym tak naprŏwdy, wiync do mie liczōm sie podstawowe rzeczy. A jakie? Za chwila wōm pokŏża. Co mi sie nojbardzij podobało w tym aucie? Jadymy. Kierownica w sportowym stylu. To lubia. Deska rozdzielczŏ i panel nawigacji i radia sōm bardzo nowoczesne. Mŏsz przed sobōm tak naprŏwdy dwa ekrany, ale sōm bardzo przejrzyste. Moim zdaniem zaletōm tego kokpitu, że tak to nazwia, je prostota, ale tyż intuicyjność. Zawsze wiysz, co chcesz dotknōńć. No i je zestaw head-up. Niy musisz ôdrywać ôczu ôd jezdni, żeby wiedzieć na przykład, wiela jedziesz na godzina. Cisza. I przyspieszynie.
No i Papynku, co ty myślisz ô tym aucie?
Czekej, stana. No przede wszystkim piyrwszy rŏz jada elektrykiym, no i musza powiedzieć, że wymiyniać by szło ôd grōma rzeczy, kere mi sie podobajōm. Kożde auto mŏ swoje plusy i minusy. Jŏ sie skupia na tym, co mi sie podoba jako kierowcy, czyli przede wszystkim przyspieszynie tego samochodu. Dwa, bezpieczeństwo. Je naszpikowany wszelkimi dogodnościami, kere poprawiajōm bezpieczeństwo jazdy, no i przede wszystkim wygoda, no i że mojij kobicie je wygodnie w tym aucie, a co potwierdziła, także potwierdzasz dalej?
Potwierdzōm dalej, jest bardzo wygodnie.
Także naprawdę musielibyście sami wypróbować, to bōł mōj piyrwszy rŏz elektrykiym, no i powiym szczerze, że no ta sportowŏ sylwetka tego samochodu tyż mi ôdpowiadŏ, także fajnie, jadymy, fajnie sie je przejechać. Yeah. Papynka, to je elektryczne auto. Jak my byli bajtlami, to my lizali baterie, żeby zobaczyć, czy je jeszcze sztrōm. Także tak sie to sprawdzŏ.
Przestōń!
Co? Jŏ generalnie ôcyniōm auto bardzo dobrze. W mieście, przi takich korkach, bardzo fajnie, płynnie sie przemieszczŏ. Jak to gŏdajōm na tym ôpolskim Ślōnsku, niy trzeba machać tyla rynkōma i nogōma. Poza miastym dobrze trzimie sie drogi, no i je mega wygodne. Jŏ czujech sie jak w takij spersōnalizowanej, szybko mknōncyj bance prziszłości. Tramwaj prziszłości może być. Słuchejcie, chcecie ôglōndać wiyncyj takich testōw i takich bardzij szczegółowych? Piszcie, tymczasym dziynkuja, Kia Ceed Opole. No i co? Jadymy dalej, pyrsk!
Papyn! Pōdź ino sam! Kaś ty bōł?
Zaś żeś bōł na jakichś innych autach. Kaś bōł?
Niy no, przecież wiysz, że przaja ino tobie.
Co? Czuć cie jakōmś bateryjōm!